Kolejne zadanie jest zadaniem z optyki geometrycznej. Proponuję, zatrzymaj teraz film i zapoznaj się z treścią. Ja będę zadanie, rozwiązanie zadania kontynuował, objaśniając o to, o co tu w tym zadaniu chodzi. Otóż, często i nam może się zdarzyć sytuacja podczas fotografowania, że chcemy sfotografować muszkę wędrującą po szybie. Ale jak się zbliżymy z, z obiektywem aparatu za blisko, nie zrobimy zdjęcia, nie będzie ono ostre. Otóż aparat fotograficzny, którym w zadaniu dysponujemy, ma ogniskową F jeden i wszystkie przedmioty znajdujące się w odległości od obiektywu od pół metra do nieskończoności będą na zdjęciach ostre. No ale jak te szczegóły muszki uchwycić? Wymyślono nakładkę na obiektyw. W naszym przypadku jest to nakładka w postaci soczewki o ogniskowej F D, dzięki której to będzie możliwe. I autor prosi nas, w jakim zakresie odległości będzie można robić zdjęcie, jeśli dodatkowa soczewka ma ogniskową sto dwadzieścia milimetrów. Proponuję, skoro znamy dla soczewki aparatu ogniskową X jeden oraz X dwa, napisać dwukrotnie równanie soczewki i wyznaczyć Y jeden i Y dwa, czyli odległości minimalną i maksymalną matrycy od soczewki obiektywu, przy których to odległościach obraz będzie jeszcze ostry. No to teraz rozpatrzmy aparat fotograficzny z nakładką. Oczywiście układ ten ma już inną ogniskową F dwa, a ponieważ autor mówi, że soczewki możemy traktować jako cienkie i ustawione bardzo blisko siebie, to zdolność skupiająca układu powstającego jest równa sumie zdolności skupiających poszczególnych soczewek. Zdolność skupiająca układu to jeden przez F dwa. Zdolność skupiająca poszczególnych soczewek to jeden przez F jeden plus jeden przez F D, nakładka. No i stąd wyznaczamy ogniskową układu. Jest ona równa czterdzieści osiem milimetrów. Teraz zastanówmy się nad taką rzeczą.
Jeśli mamy aparat fotograficzny, wnętrza aparatu zmienić nie możemy. Tam znajduje się matryca w ściśle określonej odległości od obiektywu. Jeśli ustaliliśmy, że obrazy będą ostre, jeśli powstaną w odległościach y jeden i y dwa od obiektywu, to takie same odległości muszą istnieć bez względu na to, co ustawiliśmy przed aparatem fotograficznym, bo inaczej nie będą ostre. Zatem, skoro mamy znaleźć x jeden prym, x dwa prym odległości te y, graniczne w przypadku aparatu z nakładką, no to y jeden prym i y dwa prym to będą odległości obrazów, jakie powstaną w przypadku soczewki obiektywu z nakładką. Ta odległość jest taka sama, jak była na początku, bez nakładki. No to piszemy dwa razy równanie soczewki. Ogniskowa teraz układu jest F dwa i z drugiej strony drugie równanie wygląda tak. Z pierwszego wyznaczam x jeden, z drugiego wyznaczam x dwa. I to są odpowiedzi na polecenie autora zadania. Ale jakie będzie powiększenie obrazu dla najbliższej dopuszczalnej odległości obiektu? Dla najbliższej od-, dopuszczalnej odległości obiektu będzie to powiększenie takie. Ale warto obliczyć sobie również z drugiej strony powiększenie graniczne, żeby orientować się, w jakich granicach się poruszamy. Dlatego obliczyłem również powiększenie P dwa.